W końcu udało nam się dotrzeć do Galaxy Note cztery, naprawdę trudno było się do niego dopchać. E, także jedziemy szybko ze mm, specyfikacją tego otoż flagowca, drugiego flagowca, e, flagowca wśród przede wszystkim phabletów Samsunga. Tym przecinek ekran Quad H D, czyli dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści pikseli, sto pięćdziesiąt trzy przecinek pięć milimetra na siedemdziesiąt osiem przecinek sześć na osiem i pół grubości, więc całkiem cienka sprawa jak na phablet, chociaż nie najcieńsza e, na rynku. Waga, waga jest taka całkiem dobra, sto siedemdziesiąt sześć gramów, mniej więcej jest to ergonomiczne, można by tak powiedzieć, a tutaj jeszcze mamy specyfikację S Pena. Jakby tutaj wziąć tego S Pena, wam pokazać. S Pen, no w sumie nie zmienił się aż tak bardzo, nie wiem, gdzie oni widzą zmianę w wyglądzie. Moim zdaniem wygląda bardzo podobnie do poprzedniego roku. piętnaście gramów tego tutaj, tego tutaj S Pena, no i oczywiście jest czujnik nacisku, co jest bardzo, bardzo fajne. Jeżeli chodzi o kamerę tego cacka, to jest to szesnaście megapikseli z tyłu, wspierane pojedynczą diodą L E D. Oczywiście dalej mamy plecki imitujące skórę, ale nadal jest to oczywiście plastik. Mamy taką funkcję jak Real Time H D R, czyli tryb H D R. Z przodu trzy przecinek siedem megapiksela, także też dobra kamerka. Zaraz to przetestujemy z przesłoną jeden przecinek dziewięć, także dosyć, dosyć jasną. Dosyć jasny jest ten obiektyw, przynajmniej tak powinien być. Zdjęcia, sprawdźmy jeszcze szybkość migawki. No szybkość migawki tu jest jednak w Samsungu najlepsza ze wszystkich tutaj rzeczy, których, których, ze wszystkich tutaj producentów, których ja oglądałem. Jest ten H D R mode. No tutaj tego nie zobaczymy, musielibyśmy tutaj pod słońce coś zobaczyć, żeby nam wyszło, jak ten H D R faktycznie się spisuje. Jeszcze selfie. No faktycznie jakość tego przedniego aparatu jest, zresztą zobaczcie sami. Jakość tego przedniego aparatu jest o, imponująca, imponująca. Naprawdę przyznam, że zaskoczył mnie w tej kwestii e, Galaxy Note. E, dokończmy jeszcze specyfikację. Tu ma i tu jest procesor quad-core. No, oczywiście nie wiem, czy w tej wersji Snapdragon, czy Exynos, w każdym razie dwa przecinek siedem gigaherca, Android cztery kropka cztery KitKat, no i tak jak się spodziewano trzy giga pamięci RAM. No i jest sensor, sensor U V, co jest w ogóle e, ciekawym, e, ciekawą sprawą. Znaczy tu jest konkretnie chyba Hybrid, Heart Rate Monitor, zresztą zaraz to przetestujemy, bo on również był w e, Samsungu e, Galaxy S pięć. E, Puls, wszystko po niemiecku. I uwaga, measurung. Measure'uje.
Chyba się nie doczekamy, jeszcze raz próbujemy. Teraz przytrzymałem inaczej trochę. Powinno nam zmierzyć puls, ale nie mierzy. E, znajduje się tutaj bateria trzy tysiące dwieście dwadzieścia miliamperogodzin e, z szybkim ładowaniem, taką funkcją. No i mam nadzieję, że utrzyma poziom Galaxy Note trzy, bo Galaxy Note trzy miał na, naprawdę bardzo dobrą e, wydajność baterii, więc generalnie rzecz biorąc urządzenie, no tak podobnie jak Note trzy wygląda i dużo się to nie zmieniło, więc również w ergonomii, w jakości wykonania, w jakby takiej stylistyce wszystko jest podobnie i wszystko całkiem nieźle wygląda, więc trzeba przyznać, że Samsung dał radę i no nie popsuł tego swojego fabletu w jakiś sposób. Um, także ja jestem pozytywnie zaskoczony i, znaczy może nie zaskoczony, ale może inaczej powiem, ja nie jestem niezadowolony. To znaczy ja nie spodziewałem się, że będzie to jakaś rewolucja, nie ma rewolucji i e, ważne, że produkt został utrzymany dobrze, chociaż czy zmieniłbym to e, na Note'a czwórkę z Note'a trójki? E, tutaj już e, nie byłbym tego taki pewien. Dzięki serdecznie, to był hands on Samsunga Galaxy S cztery na I F A dwa tysiące czternaście.